Cześć! Iga Świątek poza turniejem US Open 2024. Polska tenisistka przegrała z Jessicą Pegulą wyraźnie, zasłużenie. Jak wyglądało to spotkanie? Zapraszam na najnowszy, kolejny nocny odcinek programu tenisowego. Partnerem odcinka są tenisówki. Fabularny tenis dla dzieci od 3. roku życia. Na stronie tenisówki.pl znajdziecie miasta, w których możecie zapisać swoją pociechę, m.in. Warszawa, Kraków, Gdańsk czy Poznań. A jeśli prowadzisz klub i chciałbyś mieć swoje tenisówki, kontakt w opisie filmu. Chwilę temu zakończył się ćwierćfinał US Open pomiędzy Igą Świątek a Jessicą Pegulą. Niestety polska tenisistka okazała się słabsza tego dnia. Przegrała wyraźnie 2-6, 4-6, zwłaszcza ta pierwsza partia była zupełnie nie po myśli Igi, no ale w drugiej też nie udało się zwyciężyć. 10. spotkanie w ich karierze między tymi dwoma tenisistkami. Iga numerem 1, Pegula szósta w tym momencie na świecie. No i bilans po tym meczu jest korzystny nadal dla Polki, ale już tylko 6-4. Pegula rozpędzona w ostatnich meczach. To już jest jej 14. zwycięstwo w 15 ostatnich spotkaniach. Naprawdę imponująco gra. No i widać było w tym meczu właśnie, że jest w formie, że czuje się dobrze w ostatnim czasie i że to nie jest przypadek, co gra Amerykanka. Niestety, pierwszy set przede wszystkim to były liczne błędy Igi Świątek. Mnóstwo błędów nie tylko z forehandu, ale również z backhandu. Właściwie nic nie funkcjonowało dobrze. Już od samego początku tych pomyłek było mnóstwo, zarówno w siatkę, jak i niestety na odległość. No i w efekcie szybkie przełamanie, zakończony w ogóle pierwszy gem podwójnym błędem serwisowym. Pegula z kolei była bardzo aktywna na returnie, głęboko wchodziła na podanie Igi, tak jak czasami to robi Sabalenka, Ostapienko czy Caroline Garcia w pamiętnym turnieju w Warszawie 2 lata temu. No i w efekcie naciskała bardzo, wywierała presję na polskiej tenisistce i dzięki temu zdobywała kolejne punkty, bo Iga nie radziła sobie. Bardzo słaby procent pierwszego podania w całym spotkaniu z punktu widzenia Polki. Świetnie też trzeba powiedzieć, że Amerykanka serwowała. Nie zawsze mocno, ale często w punkt. No i dzięki temu dobrze sobie radziła. Kolejne przełamanie w kolejnym gemie serwisowym Igi. Niestety znowu zakończonym podwójnym błędem serwisowym. No i w efekcie Iga musiała ryzykować, bo widać było, że Pegula świetnie się czuje na returnie, że prawie nie popełnia błędów i w efekcie jak Iga ryzykowała, to często też niestety kończyło się to w zły sposób. Tempo wymian było niesamowite, bo Amerykanka grała bardzo płasko, bardzo szybko. Iga próbowała nadążać, ale czasem brakowało trochę jednego kroku, dwóch, ustawienia lepszego, timingu. No i w efekcie te długie wymiany bardzo często szły na korzyść amerykańskiej tenisistki, która Grała precyzyjnie, bardzo tak spokojnie tak naprawdę kontrolowała przebieg całego meczu i nie było momentu tak naprawdę, w którym można byłoby ją jakoś tak mocniej ugryźć. W pewnym momencie usłyszeliśmy, że Tomasz Wiktorowski do swojej tenisistki mówił, za dużo grasz do forehandu rywalki. No więc próbowała Iga na backhand, ale nie zawsze jej się to udawało, a z backhandu Pegula też sobie dobrze radziła. Pegula przede wszystkim grała bardzo głęboko i dzięki temu Iga nie miała jak nawet zaatakować. Próbowała ze swoich top spinów troszkę zaskoczyć przeciwniczkę, ale na tej nawierzchni to zagranie nie robi specjalnego wrażenia, zwłaszcza na Peguli, która po prostu jest w świetnej formie i w efekcie całą pierwszą partię Amerykanka wygrała 6-2. Brawa też za to, jak udźwignęła presję na samym końcu, no bo przecież serwowała, ale mogła wypuścić czy przewagę, czy poczuć się trochę bardziej nerwowa. Tak nie było. Utrzymała koncentrację i zasłużenie zwyciężyła. Iga troszeczkę lepiej grała w końcówce pierwszego seta, jakby zaczęła łapać pewność siebie. No ale co z tego, skoro w drugim secie szybko straciła serwis, ale zanim o tym, jak wyglądał drugi set, no to między setami oczywiście Iga poszła na przerwę i jak widziałem na Twitterze, sporo osób ją zaczęło krytykować, między innymi amerykańscy dziennikarze, którzy jakby nie zauważyli, że w podobnych sytuacjach po przegranych setach w tegorocznym US Open na przerwę toaletową schodziły Coco Gauff czy Aryna Sabalenka i to czepianie się Igi o to wydaje się być chyba trochę dziwne, bo Polka przecież nie zaszła na 10 minut czy na 20, ale zaledwie na kilka ta przerwa nie była aż tak długa. No ale jak wróciła, to wcale nie grała niestety lepiej. Co prawda z tego 1-2 przełamania potem odrobiła, wyszła nawet na 3-2, troszeczkę grała stabilniej, wydawało się, że łapie rytm, no ale to nie trwało długo, zwłaszcza ten siódmy gem był bardzo kluczowy, gem na przewagi. Polka miała szansę, żeby wygrać swoje podanie, potem Amerykanka, żeby ją przełamać, zachowała więcej spokoju właśnie Pegula i po raz kolejny przełamując Polkę wyszła na 4-3, potem 5-3, no i w efekcie już nie wypuściła. No niestety Iga nie była w stanie dogonić jej i tego dnia no po prostu była słabsza. To jest, myślę, że naczynie połączone. Z jednej strony polska tenisistka zagrała znacznie poniżej swoich możliwości, ale z drugiej trzeba oddać po prostu Jessice Peguli, że kapitalny występ. Na miarę ćwierćfinału wielkoszlemowego i pierwszej wygranej właśnie ze strony Amerykanki w ćwierćfinale szlema w singlu. To jest jej pierwszy taki sukces. Wielkie brawa dla Jessiki Peguli przy szóstej próbie, bo szósty raz jest w ćwierćfinale.
gry pojedynczej w Wielkim Szlemie i pierwszy raz dochodzi do półfinału, zagra w Nowym Jorku w półfinale z Karoliną Muchową. To niestety dla Igi to już jest koniec tego turnieju. I jak patrzeć na karierę wielkoszlemową polskiej tenisistki w ostatnim czasie? No to może jest pytanie na dłuższą dyskusję, ale patrzcie, w tym roku Wimbledon trzecia runda, US Open ćwierćfinał, Roland Garros wygrana, Australian Open trzecia runda, w zeszłym roku US Open czwarta runda, Wimbledon ćwierćfinał, Roland Garros wygrana oczywiście i Australia czwarta runda. 2022 oczywiście wybitny, wygrana w Nowym Jorku i w Paryżu, no ale te ostatnie 2 lata, no to oprócz Paryża jednak jest pewien problem, wydaje się, na płaszczyźnie wielkoszlemowej. Gdy porównamy to chociażby z Aryną Sabalenką, no to wyraźnie przewaga po stronie Białorusinki. Rywalką Peguli, tak jak wspomniałem, w meczu o finał będzie Muchowa, która pokonała Haddad Maję, Beatriz Brazylijkę 6-1, 6-4. No i Muchowa wyrównuje swój wynik z zeszłego roku z US Open. Obie tenisistki miały trochę problemów zdrowotnych w tym meczu ćwierćfinałowym, ale no ostatecznie to Muchowa okazała się lepsza, jest dużo bardziej jednak taką uniwersalną tenisistką, pięknie gra, wszyscy się zachwycają, eksperci, Iga Świątek też wielokrotnie doceniała styl gry Czeszki. No i trzeba przyznać, że w tym półfinale czy będzie faworytką? Szczerze mówiąc, myślę, że 50/50 z Pegulą, która pierwszy raz doszła do półfinału. Na pewno będzie bardzo podbudowana zwycięstwem nad Igą Świątek. Będą wspierać ją gospodarze, czyli kibice i kto wie, być może to jednak Amerykanka pierwszy raz dojdzie nie tylko teraz do półfinału, ale niebawem również do finału. W drugim półfinale z kolei zmierzą się Emma Navarro i Aryna Sabalenka. Białorusinka bardzo łatwo poradziła sobie z Qinwen Zheng, Chinką 6-1, 6-2, chociaż mistrzyni olimpijska wskazywała, że przede wszystkim, może nie przede wszystkim, ale także brakowało jej regeneracji, bo grała do późna z Doną Vekić. Skończyłam grać o 2:30, zasnęłam pewnie około 5 rano. To miało wpływ, gdyż nie byłam w stanie trenować. Czułam się fatalnie, nie mogłam wstać. To mówiła właśnie Chinka po zakończeniu spotkania z Sabalenką. No i rzeczywiście organizatorzy się nie popisali przy niektórych spotkaniach tegorocznych w Nowym Jorku, to tak nie powinno wyglądać. Z kolei Emma Navarro wyeliminowała w ćwierćfinale Paulę Badosę, która to miała swoje szanse w drugim secie, wysoko prowadziła, ale Hiszpanka nie dowiozła, nie dała rady i Navarro pierwszy raz w karierze zagra w półfinale Wielkiego Szlema. U panów półfinały takie: Frances Tiafoe, Taylor Fritz, wewnątrzamerykański i pierwszy raz od 2006 roku Amerykanie będą mieli w finale singla swojego reprezentanta, bo to będzie właśnie albo Fritz, albo Tiafoe. W drugim półfinale Draper z Wielkiej Brytanii kontra albo Sinner, albo Miedwiediew, bo w momencie, gdy to nagrywam, to ten pojedynek właśnie się rozpoczął. Dodam, że ostatnim amerykańskim tenisistą w singlu w finale US Open był Andy Roddick, gdy rywalizował 18 lat temu z Rogerem Federerem. Na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, jak patrzycie na występ Igi Świątek w półfinale z Jessicą Pegulą, co waszym zdaniem przede wszystkim zawiodło, kto w takim razie wygra US Open, skoro nie Iga Świątek, i kogo byście typowali do roli nowego trenera Huberta Hurkacza. Trzymajcie się mocno, pozdrawiam.